Dzień dobry, dzisiaj będziemy nagrywać y, z moją kuzynką, która się nazywa Marysia z Brawl Stars.
Aha.
No weź nie śpiewaj, Marysia, weź, bo ty mi, bo ty mi przeszkadzasz, Marysia.
Jestem ciekawa fagata.
Ej, jej kanał został usunięty, czyli Karolina Skorupska. Weźcie się, smućcie lepiej, bo jej usunęli.
Jeżeli macie TikToka, wejdźcie na TikToka, znajdźcie Marysia Skorupska.
I, i dobra, nie przedłużamy i, i robimy.
Ja nagrywam. Gramy dalej.
Dobra, e, gramy sobie w Brawl Starsa.
A będę mogła ja?
No, ty też weź nie marudź. Ej, wiecie, że Marysia marudzi ciągle.
Nieprawda, Ben, ale będę mogła nagrać.
Dobra, poczekajcie widzowie, na chwilę się trzymamy.
No.
Dobra widzowie, teraz gramy sobie Brawl Starsa.
Brawl Starsa.
No, w Brawl Starsa gramy.
Ma, mój brat tutaj przeszkadza, więc będę słuchać tata.
Dobra, no to idziemy do innego pokoju. Dobra, dajemy, dajemy ich. Zabijemy, zabijemy, kurde, zginęliśmy. Yy, widzowie. Dobra, widzowie, gramy yy, drugą rundę. I gramy drugą rundę w tym odcinku. To jest chyba czwarty odcinek z Brawl Stars, tylko wam powiem. Runda wygrana.
Mogę?
Więc jeszcze tutaj jedziemy. Mm, mm, y, Widzowie, Marysia będzie wam mówiła ze mną. I no coś tam będziemy mówić z wami, widzowie.
Coś tam.
Przecież to jest nasz kanał. Dobra, przegrana. I kończymy. Do widzenia, widzowie. Naura.